Jazda! Po długości stołu, kurwa, ranking, o. Też jedna z moich ulubionych. Zdrówko widzu. Dalej niech Wika weźmie szota do mordy i ci wpluje do gęby i ocenisz smak. Zrobisz tak? A za ile? Nie będzie na kamerze tego widać. No dalej.
Nie rozśmieszaj mnie.
Nic nie trafiłaś nic, kurwa. Ja nie trafiłaś niczym. No kurwa, jakieś oplutki mi nadałaś. Dawaj, że sztucznej szczęki nie wypluła. O, wujek Ali jest. Cytrynówka z marakują. Czemu zdejmujesz stanik?
Bo mi gorąco.
Zdrówko, kówko. <laughs> Nie. Kun za mojito. No. A jest, Ice Tea Peach. No, jak Lipton brzoskwiniowy pachnie.
Fajne, no.
No, bardzo ładnie pachnie. Dobry. Brzoskwinia Wiki to jest. No, bardzo dobre. Topka, no. Dyszka. To z konopią?
Mhm. Niedobre, no.
Dajmy drugą szansę. Oho.
Wiedziałam, wiedziałam.
Czuję, jak mi ślina idzie do góry, żeby żygać.
Wiedziałam, że tak będzie.
Dobra, to idzie na koniec, na sam koniec, bo po tym się prawie żygałem. Ej, patrzcie, ile jeszcze zebrało tego. Jak ja to zeruję na koniec. Najlepsza póki co Ice Tea Peach. Rzeźka arbuz. Proszę panie, pole jakiej proszę.
Zaczynasz już znowu.
Pij to powiedziałem!
No, zaczynasz.
Proszę. Dobra, zdrowie. Kurwa, zawsze mi smakowała. Ona zawsze mi smakowała lepiej. Dobra, pijemy, pijemy. Ała! Ta gorzka, serio, ta gorzka chyba coś się zjebała, bo nie smakuje mi w ogóle. A czemu to jest na końcu? Dobra, zajmę się, mam go. Kurwa, nie smakuje mi tej wódki w ogóle.
Remikaraoke.com.
No.
Mięta. O, niedobrze, że wygląda to. Pluta wszystkich tych. Nie, szczerze, szczerze, lepsza niż ta jabłkowa. Nie, to też było brzydko. Proszę, dla ciebie.
No i po co tak dużo lejesz?
Kurwa, nie, czy ja się nauczyłem mówić po wietnamsku? Nie. Sebuś zrobi ładnie później. Będzie zadowolona. Pycha.
Remikaraoke.com.
Patrz. A! Gorący! No mówiłem ci, obróć to sama.
<laughs> Babulu, fuj, wyżygał cię jak chuj.
Smaczne. Gdzie zamawiam papu?
Ja pierdolę. Jezu.
On się dzisiaj pożyga.
Się pożygasz, naprawdę.
Pokaż, jak będziesz dla mnie. Po irlandzku whisky z kawą. Oj. <laughs> Ale to...
Pokaż.
Ej, nie pachnie tak źle sobie.
No nie, ej, chyba jednak ten. No. Dobra, ja nie chcę nawet. Zobacz, widzisz?
O, pokaż to cycka chociaż. No pokaż mi cycka chociaż.
Widziałeś już tyle razy, no Jezu.
Proszę, pokaż. Ej, macie, dajcie jeszcze jakieś gierki, to zrobię z dziewczynami. Taka gierka wkładaj grubą w piekarnik. Ale ona nie jest gruba nawet. Ona jest przeciętna. Pierwsze miejsce Ice Tea Peach. Drugie miejsce granat lubelski. Trzecie miejsce malina. Mango spritz, cytryna. Mięta. Mango. Rześka, arbuz, cytrynka. To idzie na koniec. Tu chili. Tak robimy. To jest mój ranking na dzisiaj. Poprawimy ranking z niezależną jury. Jeszcze, a, zlewka jeszcze. Uwaga! Większe nuty cytrynowe. Owoce, owoce czuć.
Pokaż.
Nie, szczerze? W top 1 chyba ze wszystkich. Ze wszystkich, co dzisiaj piłem, to top 1. Nie, nie ma opcji, żebyś zdrował. Nie ma opcji.
Zabrałem ją na zakupy.
Chodź tu.
Nie!
Chodź tu, powiedziałem.
Siedzę przy ruletce i popijam maka.
Seba!
Nie mam skąd i od kogo jesteś. Chodzę jak do siebie i jestem pod sprzętem.
A, ci będę pchał się.